Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. Partnerem tego odcinka jest aplikacja do nauki języków Speakly, albo jak to by powiedzieli Hiszpanie, Speakly, no bo trudno by było im wypowiedzieć sp bez dodania e na początku. Więc w tym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak powinna wyglądać dobra aplikacja do nauki języków na przykładzie właśnie aplikacji Speakly, bo moim zdaniem, przynajmniej moim skromnym zdaniem, ta aplikacja taka właśnie jest, jest całkiem porządnie zrobiona. Ale zanim przejdziemy do tematu tego odcinka, zaproszę Was jeszcze na mojego Facebooka i Instagrama, do którego to linki znajdziecie pod spodem w opisie. Możecie zapytać, czy nauka z aplikacją jakiegokolwiek języka ma w ogóle jakiś sens, czy warto na to poświęcać czas i środki. Oczywiście moim zdaniem nie jest to jedyna, najlepsza forma nauki, to wiadomo, trzeba komplementować naukę z aplikacją czymś innym, nauką na przykład samemu z książką i nauką z native'ami i nauką z nauczycielem chociażby z Polski, takim jak ja. Ale czy warto mieć taką aplikację? Jeśli jest dobra, moim zdaniem oczywiście tak, dlatego że jest to pewnego rodzaju komplement naszej nauki. Komplement znaczy uzupełnienie w tym momencie, o to mi chodzi. To znaczy, że jeśli aplikacja jest ciekawa, to zmusi nas ona niejako do nauki codziennie, a to jest bardzo ważne, żeby do nauki języka wracać chociażby na kilka minut, ale codziennie. Ja na przykład z motywacją nigdy nie miałem żadnych problemów, więc jak chciałem się uczyć takiego języka czy innego, to nie musiałem nastawiać sobie żadnych celów ani nic takiego, a wiem, że niektórzy ludzie tak robić muszą i że cele są dla nich bardzo ważne. I jeśli aplikacja codziennie przypomina im, żeby chociaż 5, 10, 15 minut poświęcili na naukę języka, to wtedy idzie im to lepiej i trzymanie się tej regularności jest dużo łatwiejsze w tym momencie, kiedy mamy kalendarz albo jeszcze jeśli aplikacja nam jakieś notyfikacje czy też powiadomienia wysyła. Jeżeli pytacie, czy sama aplikacja nauczy Was jakiegokolwiek języka, no to moja odpowiedź brzmi oczywiście nie, ale żeby uzupełnić swoją naukę taką właśnie aplikacją, zwłaszcza jak jest ciekawie zrobiona, no to jest to moim zdaniem jak najbardziej warte zachodu. I jakie cechy powinna mieć dobra aplikacja do nauki języków? Przede wszystkim powinna być ciekawa i powinna nas atakować różnymi metodami, różnymi wejściami do mózgu. To znaczy, że powinna nas zmuszać nie tylko do czytania i do nauki gramatyki na przykład, ale też do mówienia albo do słuchania dłuższych słuchanek, które czytane są przez głosy normalnych ludzi, a nie przez robota z Google Translate na przykład, bo wtedy nie możemy usłyszeć naturalnej melodii języka. Jeśli aplikacja łączy w sobie te wszystkie cechy, to ma szansę nas czegoś nauczyć. Nie tylko podstaw, ale też być może przyda nam się na trochę wyższym poziomie, żeby poznać nowe słownictwo, ale właśnie w taki ciekawy i wielometodowy sposób. I ta właśnie aplikacja Speakly moim zdaniem taka właśnie jest. Łączy, kombinuje w sobie te wszystkie różne metody docierania do waszego mózgu i zmusza was do ćwiczenia języka i do nauki przez to na różne sposoby. I to jest moim zdaniem całkiem ważne w nauce języków. Link do ściągnięcia sobie tej aplikacji znajdziecie pod spodem w opisie, a ja zaraz pokażę wam wszystkie te sposoby i metody nauki na żywo. Powiedzmy sobie na początek, jakich języków w ogóle można się w aplikacji Speakly uczyć. Jak widzicie tutaj u mnie na ekranie, jest to nie tylko hiszpański, ale też niemiecki, fiński, estoński, angielski, rosyjski, włoski i francuski. Z tym, że w wersji polskiej, w interfejsie polskim mamy dostępny język hiszpański, niemiecki, angielski i francuski. A jeśli chcielibyście odwrócić swoją naukę i na przykład uczyć się innego języka po hiszpańsku, jeśli już go trochę lepiej znacie, no to możecie się uczyć angielskiego w ten sposób albo, co ciekawe, estońskiego. Oczywiście ludzie ze Speakly zapewniają mnie, że wersje i interfejsy językowe cały czas są rozszerzane i w przyszłości będzie dostępnych jeszcze więcej języków. Można też zrobić tak, jeśli znacie na przykład język angielski, że wybierzecie sobie właśnie język angielski, żeby uczyć się hiszpańskiego, ale język polski też jest dostępny. Tak jak już wspominaliśmy, w nauce języków i też w aplikacji do nauki języków ważne jest to, żeby atakowała nas ona z różnych stron i proponowała nam różne rzeczy, różne metody, żeby nawet przez te 10-15 minut dziennie nauka języka nam się nie znudziła. No i zobaczmy, co tutaj mamy. Oczywiście mamy strefę nauki, to są te zwykłe zdania do zapamiętania. Moje wyniki, tutaj możecie sprawdzić, jakie wyniki zdobyliście, jak osiągnęliście, jak spełniacie te dzienne cele. Sytuacja live to jest bardzo ciekawe, bo uczy was tego, jak zachować się w restauracji, w barze itd., itd. Są mini dialogi, które są dla was prezentowane i z tego możecie się uczyć. Później mamy ćwiczenia ze słuchu. Tę część też wam pokażę dogłębniej, bo moim zdaniem jest jedną z najlepszych i najciekawszych. To są właśnie te słuchanki, które od samego początku was przyzwyczajają do tego, jak brzmi język hiszpański, nawet jeśli nie rozumiecie wszystkiego od samego początku. Dalej ciekawostka to rekomendacje muzyczne. To jest coś nowego w aplikacjach do nauki języka. Nigdy tego wcześniej nie widziałem, żeby sama aplikacja nam rekomendowała jakieś piosenki, żebyśmy sobie mogli posłuchać. Oczywiście to działa, jeśli macie Spotify, z tego co tutaj widzę, i proponują nam jakieś piosenki, żebyśmy sobie słuchali i z tego też uczyli się języka. Kolejnym bardzo ważnym punktem w nauce języka jest oczywiście gramatyka. Tutaj w tej aplikacji nie jest kładziony nacisk podczas zwykłej nauki na gramatykę i tak powinno być, ale za to jest dobrze rozbudowana sekcja gramatyczna. Jak widzicie tutaj na ekranie, można sobie wejść i wybrać pomiędzy różnymi dostępnymi tematami. Mamy przyimki, przymiotniki, czasowniki itd., itd. Możemy wybrać sobie jakiś temat i zobaczyć, jakie na przykład są końcówki. Oczywiście nie nauczy Was ta aplikacja gramatyki od początku do końca, ale przynajmniej nie musicie jej opuszczać, żeby zobaczyć, jakie są końcówki i kiedy mniej więcej danego czasu się używa. Zobaczmy teraz w takim razie, jak w ogóle ta normalna, zwykła nauka języka w tej aplikacji wygląda. Na samym początku będą Was prosić o to, żebyście zdali test, taki 2-3 minutowy, żeby sprawdzić mniej więcej, na jakim poziomie jesteście. Ja odpowiedziałem na wszystkie pytania poprawnie i powiedziała mi aplikacja, że mój poziom jest średnio zaawansowany i że znam 81% słownictwa dostępnego w tej aplikacji. No, co oczywiście jest zrozumiałe, że nie powiedzą mi, że mam 100% i że jestem super zaawansowany, skoro chcą, żebym się tą aplikacją bawił. Wiem, bo sprawdzałem kilka razy i za każdym razem odpowiadałem dobrze na wszystkie pytania i za każdym razem tylko 81% niestety tego słownictwa znałem. To znaczy, że cały czas mam braki. Więc zobaczmy, jak to wygląda. To, co widzicie na ekranie, to jest normalna nauka już, a zatem nauka nowych wyrażeń. Mamy całe zdanie i mamy podkreślone coś, co jest ważne dla aplikacji, żebyśmy się nauczyli. I mamy zdanie na przykład: ¿Quién es el gilipollas que se atreve a llamarme en mitad de la noche? Możemy dotknąć, żeby kontynuować.
¿Quién es el gilipollas que se atreve a llamarme en mitad de la noche?
Nie mamy zatem wytłumaczone, co znaczy całe zdanie, mamy tylko w środku nocy, en mitad de la noche, to, co jest ważne dla tej aplikacji, żebyśmy zrozumieli w danym momencie. Oczywiście nie tłumaczą nam od razu całego zdania, ale jeśli klikniemy tutaj, to już pojawia się nam to na ekranie, kim jest ten dupek, który ośmiela się zadzwonić do mnie w środku nocy. Też jest dobre, że używają takich kolokwialnych fraz, takich kolokwialnych zdań, żeby się uczyć, bo też wiadomo, że żeby zrozumieć film albo to, co ktoś do nas mówi, też jest ważne, żeby zrozumieć te kolokwialne rzeczy. Przejdźmy dalej. Mamy teraz sprawdzenie, czy nauczyliśmy się tej frazy, tego nowego wyrażenia i mamy początek zdania ¿Quién es el gilipollas que se atreve a llamarme? I musimy dokończyć wpisując en mitad de la noche. Sprawdzamy i okazuje się, że jest dobrze.
¿Quién es el gilipollas que se atreve a llamarme en mitad de la noche?
Oczywiście mogą nam to powtórzyć, jeśli jeszcze raz chcemy to usłyszeć, to wystarczy przycisnąć.
¿Quién es el gilipollas que se atreve a llamarme en mitad de la noche?
Łatwe, prawda? Robimy dalej. Kolejną metodą jest sprawdzenie, czy potrafimy ułożyć zdanie, które mamy tutaj napisane. Mamy podpowiedzi też w postaci tych liter początkowych i mamy ułożyć zdanie i powiedzieć to zdanie do aplikacji, a aplikacja ma za zadanie nam wyjaśnić, czy mówimy dobrze, czy nie. No i teraz mamy tutaj, chciałbym poznać cenę mieszkań w tej okolicy. Oczywiście mój poziom jest średnio zaawansowany, jak ta aplikacja już wcześniej mi wskazała, dlatego te zdania są trudniejsze, ale nie martwcie się, jak dopiero zaczynacie, to zdania też będą łatwiejsze. Więc co tu mamy? Chciałbym poznać cenę mieszkań w tej okolicy. No to pewnie będzie me gustaría saber el precio de los pisos en esta zona. Zobaczmy, czy mówię to wystarczająco dobrze dla tej aplikacji. Me gustaría saber el precio de los pisos en esta zona. Zobaczymy, co nam powie.
Me gustaría saber el precio de los pisos en esta zona.
Powiedzieli brawo, to znaczy, że właściwie powiedziałem dobrze. I jeszcze pytają, to zadanie było trudno czy łatwe. Trudne czy łatwe powinno być, no ale to nic. A zatem możemy im dać znać, czy jest to dla nas za trudne jeszcze, czy mamy poszukać czegoś łatwiejszego. Powiemy, że łatwe i zobaczymy, co będzie dalej. Kolejne wyrażenie i to samo, co mieliśmy wcześniej, has leído algo interesante últimamente, i będą chcieli od nas tego, żebyśmy później zapamiętali i potrafili to zapisać. Te metody, raz zapisywania, a dwa mówienia, można też sobie pozmieniać i dopasować do waszej preferencji. Jeśli chcecie tylko mówić, to możecie to zaznaczyć. Jeśli chcecie tylko pisać, a nie mówić, bo na przykład uczycie się w pracy i nie chcecie, żeby szef się zorientował, że nie robicie, nie wykonujecie tego, co macie robić, nie wykonujecie swoich obowiązków, tylko uczycie się języka, no to można w tym przypadku wyłączyć zupełnie mówienie i uczyć się tylko pisania. A można też połączyć obie metody, co wydaje mi się jedną z najlepszych cech tej aplikacji. Później, jeśli przyswoiliśmy już jakąś frazę, jakieś wyrażenie, będą nas o to pytać w tego rodzaju zadaniach. Jak na przykład mamy tutaj widzieć różnicę i mamy kilka opcji. Jest to samo zdanie, ale to widzieć różnicę jest zapisane na różne sposoby. A zatem musiałem na to wcześniej już trafić, wydaje mi się, nie pamiętam już teraz, ale bawię się od kilku dni tą aplikacją, więc prawdopodobnie tego się już wcześniej nauczyłem. No więc la mayor parte de la gente no es capaz de ver la diferencia.
La mayor parte de la gente no es capaz de ver la diferencia.
Zaznaczamy i mówią nam też, jak to powinno brzmieć. Całkiem fajne są też sytuacje live, o których już wspominałem, to znaczy sytuacje życiowe, jak z baru, restauracji itd., itd. Wejdźmy na przykład w Gran Servicio i zobaczmy, co nam proponują. Zróbmy zacznij.
Me encanta el servicio en este restaurante.
I mamy me encanta el servicio en este restaurante i teraz jest napisane nasza kolej. Mamy przetłumaczyć, tak, są z tego znani. Przeczytałem kilka komentarzy w internecie. I teraz oczywiście możemy sami domyślić się, co tu jest, ale możemy również sprawdzić.
Sí, son conocidos por su servicio. He leído algunos comentarios en internet.
I teraz możemy sami powiedzieć to na głos. Jeśli chcemy to nagrać, możemy również nagrać i zwolnić przycisk po zakończeniu. Możemy powiedzieć, powiem teraz z akcentem typowo polskim, żeby zobaczyć, czy też powiedzą nam, że dobrze mówię, czy nie. Sí, son conocidos por su servicio. He leído algunos comentarios en internet. Zobaczmy, co nam powiedzą. Powiedzieli, że dobrze, nawet świetnie, a zatem nawet jeśli nie macie jeszcze typowo hiszpańskiego czy latynoskiego akcentu, to aplikacja was zrozumie. Inną też propozycją, o której już wspominałem na samym początku i która moim zdaniem jest najciekawsza bodajże, są słuchanki, ćwiczenia ze słuchu i są to klipy kilkuminutowe, które nagrywają native'i, nie roboty, i można przyzwyczaić się do melodii języka i można przyzwyczaić się do słownictwa, składni itd., itd., nawet jeśli nie rozumiemy niczego. Mamy tutaj do wyboru różne słuchanki o różnym poziomie trudności. Tym razem dla odmiany wybrałem jedną, która jest z poziomu początkującego. Mamy tutaj drugą słuchankę, Amigos. Porozmawiajmy o przyjaźni, kogo nazywamy przyjaciółmi, czy łatwo jest zdobywać nowych przyjaciół będąc dorosłym. I jak to wygląda? Zróbmy zacznij.
Hola, soy Juanma Martínez.
Dajemy play.
Bienvenido a nuestra experiencia de escucha. En este ejercicio te hablaré un poco más de mí. Escucha atentamente e intenta ver cuánto entiendes.
I sami mówią nam, jak powinniśmy do tego podchodzić.
Como ya sabes,
Po prostu wysłuchać i zrozumieć tyle, ile zrozumiemy. Jak nie zrozumiemy wszystkiego, to nic się nie dzieje. Jeśli chcemy zobaczyć tekst, możemy zobaczyć tekst i słuchać równocześnie tekstu
tengo 30 años y vivo en Madrid.
po hiszpańsku i czytać też równocześnie to, co ten gość mówi.
Me gusta vivir en Madrid porque
Juanma Martinez tutaj. A jeśli nie rozumiemy, możemy też kliknąć na tłumaczenie i zobaczyć, że jak już wiesz, mam 30 lat i mieszkam w Madrycie i tak dalej, i tak dalej. Jest tych słuchanek naprawdę wiele, widziałem sam kilka i na różnych poziomach i są one jedną z najlepszych rzeczy z tej aplikacji, dlatego właśnie, że oferują nie tylko samo słuchanie, ale też oferują tekst i tłumaczenie jednocześnie. I sama aplikacja proponuje nam, żebyśmy kilka razy dziennie słuchali czegoś takiego i wyłapywali Powoli, powoli to, co nam się uda. Także od samego początkującego poziomu możemy to robić, tak jak to robią dzieci, też słuchają tego, jak dorośli mówią i nie przejmują się gramatyką, nie wiedzą, co dokładnie się dzieje, ale zaczynają łapać mniej więcej, jak wygląda składnia, jak wygląda melodia i przede wszystkim akcent. Tutaj akcent jest bardzo ładny, nie jest to żaden robot, a zatem jest to też bardzo ważne. I tak właśnie przedstawia się aplikacja Speakly. Jak widzicie, jest wiele różnych rzeczy, wiele metod, wiele wejść do mózgu i przedstawia się to całkiem ciekawie. To, co jest ważne też z punktu widzenia klienta, bo te wszystkie metody oczywiście są dostępne tylko i wyłącznie w wersji premium, która jest płatna, ale jest to to, że na samym początku, jak się rejestrujecie, macie 7 dni premium i możecie sobie to wszystko wypróbować i nie pytają was na samym początku o numer karty, nie musicie nic wprowadzać, po prostu macie 7 dni na to, żeby wszystkie te zalety wersji premium wypróbować. I ja mam dla wszystkich, którzy chcieliby z tą wersją premium się dłużej pobawić niż przez tydzień, dobrą wiadomość, dlatego że Speakly zapewnia wam, moim subskrybentom, 40% zniżki na różne plany. Po prostu to, co musicie zrobić, to wejść do mojego opisu pod spodem. Tam mam instrukcję do tego, jak wykorzystać kody zniżkowe i w którym momencie wybieracie po prostu język, którego chcecie się uczyć i wpisujecie odpowiedni kod. Dla hiszpańskiego, jeśli chcecie się uczyć hiszpańskiego, jest to HE2, HE2, czyli Hablo Español 2, HE2 po polsku. I jeśli to wpiszecie po tym, jak wybierzecie ten odpowiedni dla Was plan i język hiszpański, to 40% kod zniżkowy powinien w tym momencie działać. A zatem taką promocję mogę Wam dzięki współpracy ze Speakly zaproponować.
Oczywiście trzeba mieć też na względzie, że czasami, zwłaszcza kiedy aplikacja jest nowa, pojawią się jakieś błędy czy nieścisłości. Jest to naturalne i w tym momencie to, co się liczy z naszego punktu widzenia jako tych, którzy korzystają z danej aplikacji, jest łatwość zgłoszenia takiego błędu i stosunek twórców aplikacji do takich błędów. Ja, jak zaraz zobaczycie, znalazłem takie trzy drobne nieścisłości, które wysłałem do twórców aplikacji i otrzymałem od razu wiadomość, że jak najszybciej to poprawią i że cały czas pracują nad udoskonalaniem aplikacji i usuwaniem wszelakich tego typu nieścisłości czy błędów. Jak widzicie tutaj na pierwszym slajdzie mamy yo no te oí i mamy, że nie słyszałam. To oí, jak dobrze wiecie, jest w indefinido, a zatem powinno być przetłumaczone jako nie usłyszałam cię, bo jeśli chcemy przetłumaczyć nie słyszałam, no to byłoby no te oía w imperfecto. Jednak jeśli zaznaczylibyśmy tutaj no te oía, no to aplikacja powiedziałaby nam, że zaznaczyliśmy źle.
Kolejno mamy vinimos juntos, ale przetłumaczone jest to jako przyszłyśmy razem. I teraz oczywiście aplikacja kładzie nacisk na vinimos właśnie, na tę formę czasownika, ale w języku polskim vinimos może mieć dwie różne formy i tutaj w hiszpańskim zależy to od tego drugiego wyrazu, bo gdyby to były dziewczyny, to po hiszpańsku powiedziałyby vinimos juntas, a nie juntos. Wtedy mogłoby być przyszłyśmy, a tak jest przyszliśmy. Także taka mała, drobna nieścisłość. I trzecia rzecz to dwa błędy w jednym przykładzie, bo mamy zaznaczyć wynajęliśmy, czyli alquilamos, a aplikacja mówi nam, że poprawna odpowiedź to alquilaremos. Alquilaremos to wynajmiemy w przyszłości, nie w przeszłości. Ponadto dalej mamy para nos dos, a powinno być para nosotros dos. Para nos dos nie istnieje. W każdym razie te błędy, które znalazłem, zgłosiłem je od razu i dostałem informację zwrotną, że od razu się tym zajmą. Wydaje mi się, że są to błędy naturalne dla początkującej aplikacji i muszę zaznaczyć, że znalazłem je tylko i wyłącznie w tych testach początkowych oceniających wasz poziom. Później już w toku nauki normalnej takich nieścisłości więcej nie znalazłem. W każdym razie, jeśli i wy znajdziecie jakiś błąd, to łatwo można go zgłosić przez zakładkę Wsparcie klienta. I przypuszczam, że nie tylko błędy typu merytorycznego można tam zgłaszać, ale wszelkie inne błędy, które moglibyście napotkać po drodze. System zgłoszenia jest bardzo łatwy.
No i to już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się on podobał i był dla Was przydatny. Polecam Wam jeszcze raz aplikację Speakly. Mam nadzieję też, że z niej skorzystacie. Napiszcie mi w komentarzach, czy ten odcinek Wam się podobał i jakie Wy macie oczekiwania, jak ściągacie jakąkolwiek aplikację językową i czy macie doświadczenia z jakimiś aplikacjami. Napiszcie, które Wam się podobają, a które nie. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Ja pokażę Wam teraz, gdzie nagrywałem ten odcinek. Nagrywaliśmy, w sumie powinienem powiedzieć. Jesteśmy w Anfi del Mar. Już wiele razy tutaj nagrywałem różne odcinki. Widzicie, jak to wygląda. Dość picho. Picho, czyli snobistycznie. I stąd Was serdecznie pozdrawiam. Ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi patroni, którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, bez którego rozwój kanału Hablo Español na pewno byłby niemożliwy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie kanał, aby mieć stały dostęp do nowych, świeżych materiałów do nauki języka hiszpańskiego, a jeszcze lepiej będzie, jak klikniecie ten mały dzwoneczek. No i teraz to już naprawdę wszystko. Dziękuję raz jeszcze i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.